Bartek przyjechoł z wizytōm do pana Grzegorza. Bartek, <laughs> pōjdziesz w świat, pōjdziesz w eter. Przyjechali my na lot. A co my to lecymy w ogōle? Bo my Gronōw.
Gronōw tyż.
Tyż je Gronōw. Gronōw 2. Kery dzisiej je w ogōle?
Pierwszy dopiero. Dzisiaj 31.
31 maj. Tu sie... To niy tu, bo tu je rozpłōd. Tu majōm gołymbie włazić. Tu, tam. Tu je, ô, tu je specjalistyczne kōmbinierki tu sōm. <laughs> Ôbcōnżki do konia. Tu je kabel. Tu je zygor. A tam je ôn, tyn głōwny internetowiec. To ôn to dodowo na tyn kanał, te bzdurska. Zakoszowano 51 gołębi. Na razie je zero. Zobaczymy, jak to bydzie. A tam je głōwnodowodzący siedzi w cieniu. A teraz zobaczymy młode, jak sie czujōm. Ô, tu już sie parujōm. A ta niy je z tego olczykowego gołymbia, tu takŏ siwka je. Młode jak namalowane. Same siwki. Nie bójcie się. Ten leży. Mam jakiś ze czerwonym znacznikiem. Tamten już grucho. Kuźwa. Tak se wyglądają. A dzwoni tam ktoś od wiaty z Opola.
To tyż jeszcze niy mōm nic, żŏdyn niy dzwōnił. Dobre, jak co, to wiymy, że sōm.
Kto dostoł? Górski, ja?
Nie. No, Ja.
Piotrek. Piotrek Bugała już mŏ gołymbie. Aha.
Bugała. Gŏdŏ, że Wiesiek widzioł tam. Do niego ściągać.
Aha.
Trzy gołębie.
No to jest pewne, wiesz, jak trzy, to pewne. Bo jakby jeden, no to...
To czyli do wŏs teraz 4 minuty trzeba liczyć, ja?
No tak trzeba liczyć.
No.
Aha. To zaraz bydymy.
Właściwie przy jakiejś szybkości do niego to za 5 minut.
Siada pierwszy.
932.
Ten stary.
Tak.
932.
Jest drugi tam się zbił, trzeci, idą tam, widzisz, jak się... Teraz. Chodź, chodź. Samica.
Trzy. Pół minuty.
Kuźwa, ta zaś idzie tam. Chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź.
Tit, tit, tit.
A tego widzę trzy.
No chyba samica
I co? Tak, chodź, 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 chodź.
Siweczka, cyk.
Jest gołąb tam wysoko.
Czwarty. Siado piąty. Gdzie pikował, kręci kółko.
był piąty.
Tak, jak się zwija.
Jezus, Jezus, Jezus.
Kuźwa.
Samica.
Chodź, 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 chodź.
Ten wywijał.
Nie, tam. Chodź, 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 chodź.
Odbity.
Piąty odbity.
Która jest, który był ten pierwszy, teraz jest gołąb tu.
Siado szósty.
Teraz jest zadku przyszł. Jest Grzegorz.
Siado szósty. O, ten już się przewrócił.
A, przewrócił się.
No ja, no nogi przykurczył trochę.
I to nogi po prostu skurcza, nie?
Aha.
Wy na to nie patrzcie, że jego skrzydło.
Ja, no to że oni z niego tak często zależy od lotu, no.
Nie, no to jest...
Roz się przewracają, a roz nie, no.
O, ten przyszedł teraz od Romka z tej strony.
Lazurowe niebo. A tam zaś jaszcząb, tu jaszcząb. A, to nie widać. Tak będzie widać. Idą dwa.
Wysoko i
Dwa jak pierun, nie? Kręcą się, kręcą się. Cyk. Siednął. Idą zaś dwa.
teraz jakiś wykrzak.
No, Boguś, ile? Ile? 9 chyba, nie?
Jakoś tak, no.
No, bo teraz nie, to jest placowy jeden chyba.
Nie, wasze.
No. I to tak, że no.
Idź, siweczek, idź, a on na dół.
No tak niekiedy jest. O tam. No, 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 zaś następny.
O, ty się umie, Jezus.
Laczka idzie chyba od Romka.
Mhm.
I tamten kurwa jaszcząb zasrany.
A nie wiem dokładnie, nie mogę ci powiedzieć, bo bym musiał na zegar wejrzeć.
Klapie.
Siedzimy tu pod chałupą i tego.
Ja myślę, że ta laczka to placowy jakiś.
No.
Ja.
No, no, no. I to tak. A zobaczymy, otworzymy zegary, to tam. Nie, no, dobre.
Groszek teraz przyszł.
No to na razie. No. Tak, tak. A nie, esów nie, bo nie patrzałem, nie wiem po prostu ile
Ale 10 gołębi jest.
Ten pierwszy na pewno.
jest. Pierwszy na pewno, a teraz ten tyże na pewno, <laughs> to wiem.
Pewniak 932.
No. I to tak. Dobre, no to. No dobrze, pomału tam coś. No na razie.
Idą zaś dwa, Boże, jak one wysoko bruszą to. Kółeczko.
Chodź, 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 chodź.
O, trzy, dwa jeszcze dodatkowo.
A ja już nie wiem, bo tych jaskółek sam loto, chłopie. <laughs>
Gdzieś 12 sztuk, no więcej.
O, 4 narost teraz. Cyk, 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 tit, tit, tit.
Chodź, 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 chodź.
Siadają fajnie już.
Chodź, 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 chodź. Zaś ta samica. Pójdź na te młode.
I cyk do młodych, nie? <laughs>
Idź, Kasia.
Uciekaj. Skrzydła na dół.
Pójdź do tych młodych, ta jedna wyczka jak tego.
Dwa sobie poleciały.
Co, jak dwa sobie poleciały? A ty co, a ty leżysz?
Mhm.
Aj.
Za szpazak pierun.
14.
14 sztuk.
Zaś dwa. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
To są te, co przed chwilą sobie przeleciały.
Jest 15.
Ja?
Odbity. Chodź, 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 chodź.
Ja. Czemu one do tych młodych siadają?
Bo samice tu mam.
Aha.
Chodź, chodź, chodź.
Właśnie. Następny, 16.
Chodź, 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 chodź.
To jest krowa. Sapluje.
Chodź, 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 chodź.
To. 17 sztuk.
18.
Siado?
Chodź, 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 chodź. Raz, dwa. 20. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Następny. Aż miło popatrzeć. Jakby tego dociął, hura flug. <laughs>
A gdzie to? Idzie następny stamtąd.
Panie Franku, tak idzie patrzeć, nie? A jak tak co godzina go siadać, to jest potem do znudzenia.
Ale czasem też to jest ciekawe.
No ja?
Odbity Krzysiek.
Ja? Ja tu monitoruję. Bartek monitoruje, Bartek monitoruje tak, że Bartek, on śpi, pieron jeden.
Ile tam jest, Krzysiek?
22 gołębie. Te strzałki, ja?
Tak, i to od pierwszy jest następny. Chodź, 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 chodź.
Oho. 932 siod 17 po, a teraz jest 29. Jest 23 gołębie. Kaj ten kuźwa? On jest.
Chodź, chodź.
Zaś 3.
Chodź, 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 chodź.
To jest jakiś siwy laciok. To co to za nowość? To wasz ten siwy laciok czy cudzy?
Chodź, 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 chodź. Aćka te po bólku od Romka.
Aha. Ona z 22 roku. Teraz już jak stracił rachuba. Wela ich to jest?
Nie wiem, kuźwa, tak.
Zaś tam, kuźwa.
Roczne to normalne jest.
Ale to samica jest.
Nie.
To jest samiec, nie?
Chodź, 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 chodź.
Byście musieli na lot łunę klapy syminać, <laughs> żeby nie mieli kaj siednąć. Ti, di, di, tit, ti, di, di, tit.
To słucham. Nie wiem. Co? Chyba 30.
Telefony, telefony.
50.
28 gołębi.
Nie powiem ci dokładnie. O który był pierwszy gołąb dzisiaj?
17 po chyba.
16 po. A siódma, siódma 30 był.
11, 7, 11, 17, 29 sekund, 59 sekund. A teraz 11, 13 minut jest 28 gołębi coś siadło.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Gdzie ty tu? Chodź, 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 chodź.
Aż fajnie popatrzeć. Ciekawe, jak jutro u nas będzie. Jutro mamy mieć pod wiatr jakieś burze, gadają grady. Wszyscy się teraz boją kłaść. Będziemy widzieć, co to będzie. I jak, panie Grzegorzu, myślicie, lot będzie udany, czy nie? <laughs>
Do dupy takie loty. Co godzina ma przyjść jeden.
Ja czemu? Ja? Różyczki. Jedna róża musicie mi dać do Julki, ona będzie zadowolona.
A to jeszcze nie są rozbite, co ty kuźwa pewnie.
No ale Julce, no nie gadajcie, że za kwiatka nie dacie. Kiedyś był jak taki polonistki, my robili on. Robili my ten, zadaszynie. Miała cały ogród w kwiatkach, nie? I powiedziała, że ona nie do kwiatka, to ten hop powiedział, padł, no dejrzysz temu dziecku kwiatek. A ona nie. A miała chyba ze 200 na ogródku. I jak, panie Franku, lot wam się podobał?
Mnie się podoba. Żeby tak u mnie siadało.
A mnie się nie podoba.
Czemu?
Bo co godzina ma przyjść jeden.
Aha.
Te lot dopiero.
No to 51 godzin, kurde, no żeście wkładali by konkurs.
No to trudno, to 51 godzin by czekali.
Karki naciągali.
A nie dup, dup, kuźwa i...
Która jest w tej chwili?
Teraz pół do. W 13 minut 28 gołębi chyba było. Wela tam ich Bartek jest. Wela ich tam teraz jest. 30, a? Bartek najbardziej jest zafascynowany tą całą łoną. Ja cię muszę skasować z tego onego, wiesz, bo dodatkowo za ciebie płaca.
No.
Tam jest Krzysztof, Orlow, Bartek, a on w ogóle niezaangażowany.
Bez interesu.
Tak, on ino te. A żadnego nie mogę sprzedać, żadnego nie mogę nikomu dać, bo trzeba zostawić.
Idzie zaś jeden.
2 minuty pauzy było. Kaunie. Pójdź, pójdź, pójdź. Siado. Kręci się. Kaun to jest? O, już mi. Zaś do rocznych.
Kuźwa.
Wy się sam nalotocie. Jagodą wy byście musieli na flugi klapy seminać. Albo fana. Pachołek, tak jak teraz wiecie, jak jakaś dziura jest albo coś, to one dawają pachołek, nie? <laughs> Na pół roku. <laughs> Pachołki czerwone. O, groszek jest. To tu w tej hodowli groszki coś są? Kuźwa mać, same niebieskie miały być. A ja panu Grzesiowi go wczoraj, że mu dał z tego, ze tą wangawer czerwonego. Nie. Tam z tej siostry, co tego Fina porwali, słyszeliście to, nie? No. Następny. Bartek Kery to jest 32.
Nie. Zaraz będzie.
Który?
32.
33.
Nie, teraz 32.
A teraz 32 jest razem, ja? <clears throat> Telefony z każdej strony. A wy już macie taki telefon, wyście są bardziej kultowi, bo pan Grzesiu ma ten do gwoździ przybijania. Pieruna.
Nie wykazuję i ci nie mogę dopiero usiąść.
Tam? A pok? Jadymy zaraz do siebie, trzeba pofutrować przed lotem, nie? Oj, oj, oj.
A kto będzie je wkładać?
Co?
Ja to na lot nie, na lot nie.
Nie wiem, Jankowi może, Janek nam pomoże, Sebastian, zobaczymy.
Dopiero loty teraz, o, teraz przyjdą loty.
No są.
Tak.
3500 to.
33.
3500 pod rząd i będą wszyscy płakać. Jak my nie będziemy płakać teraz po tamtym, po tym locie, co będzie jutro.
No, no nie, bo tak jeden po dwa przychodzili.
Po co ty robisz je na zielu jak siano?
No, dobre. No, po tych trzy zegarach to będziemy wiedzieć.
A to tak tata zrobił mu rozkosłane.
No, na razie.
Sianko.
Sęż gołębia, no.
No tu żech przeca żon i żech ten. Żon żech dzwonił, to miał poczta. Bo my się widzieć, bo będziemy na wspólne gołębniki dawać teraz.
Ach, no to teraz.
Tato.
Idzie zaś, no.
Czwartego. Idzie następny, 34.
Będziemy się widzieć ze Zdzichem. Mieliśmy się widzieć w czwartek, ale nie było czasu. Coś ty gadał?
Nic.
Nic? Gadałeś coś. Tam sąsiad kosi, furczyną sam. Siada ten gołąb, bo tu jakiś polniok był.
Jaskółka.
Siado, patrz. Bartek, wiesz, co musisz dogadać z panem Grzesiem?
Ta byczka chyba tam pójdzie, trzeba jej otworzyć.
Łone. Żeby 932 nam pożyczył po tym po lotach. Bo jemu i tak nie zależy, on durgodo nie zależy. Chodź, Kaśka, chodź.
A.
Teraz chwila pauzy, nie? To jest cudzo.
Nie, to nie jest
Ja żartuję przecież. Ja lubię się czasem z panem Grzesiem droczyć.
A ona już wypierdoliła nawet jeszcze ci tury chyba, nie konkurs. Też chłopie już mogę, no.
Ja?
Nie chcę włazić tu wcale.
No to w tamtym tydniu, po tym waszym, ona ma czwartego SA teraz, to normalnie mi siadła zaro pod gołębnikiem na plandeka, napiła się wody i odczekała jeszcze 5 minut, chyciła tego SA. A najlepsze jest to, że ona wlazła jako sama i ją nie odbiło. I ją wlazł zaraz kiżek, one, zaraz kiżek poszł, trzymaj. Poszł, że i chłopie, specjałem upa. Orzech, orzech, będziemy wiedzieć, tajemnica. Czerwono kukurydza, koński ząb i popcorn.
Zrób zdjęcie.
Dziennie coś inne, co lot to inny futer ma.
Ten komputer akurat może by to szczyrkało, wiesz?
No, na filmik wciepniemy pierwszy raz. Już to dziadostwo, bo chłopie, odsuń się, no bo jeśli chce to wykurzyć, nagraj siwka. O, patrz, patrz, patrz. Pan Grzesiu idzie z gołębiem, zaraz będziemy macać gołębia.
Nie wiem, odbito.
Odbito, bo titło.
Ja?
Idź do zobacz dla Zygor szybko. Idź zobacz dla Zygor wele z gołębi.
No może to będzie ostatni gołąb, co chyci.
Nagrywasz po pole.
Kolejny poszedł. No. <laughs> Bardziej wszedł.
Idź do teraz nagraj pana.
Jak co ci mówią, kuźwa.
Pan Grzesiu.
No.
Bartek następny.
No.
Kolejny.
Chyba tak.
Leci.
Ale wiesz, 932 za pierwszego.
Czekamy, czekamy, czekamy. Gdzie on niby jest?
Także.
Jak pięknie tam to
Gołębi jest na dzień dzisiejszy.
Wszedł. Pip, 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 pip. O, kolejny. Na młode poszedł.
No, 11 jeszcze brak.
Do młodych chciał wejść.
Zaraz się ogarnie.
No.
Pip, pip, pip.
Tak.
Ile gołębi mamy?
A, wiesz co?
Oho, 40.
Odejdź się, panie Grzesiu, ten zygor.
Z 56.
Te esy, jak to tam stoi.
To muszę wziąć. On na to czekał, żeby było z wiatrem to wszystko. Ja bym wolał pod...
Tak.
Tak.
Jutro, żeby było pod wiatr i burzę, nie?
No jest tego.
My możemy mieć ciężko.
Ja uważam, żeby było tak pod wiaterek, to było inaczej. Ale teraz 500 przyjdą, to zobaczymy, co tam jest.
11:44, gołębi jest 40, także będziemy szli, bo trzeba do fryzjera.
Jest. To tak.
To czym się, panie Grzesiu?
Nie ma to. No to na razie ciao.
Co?
I widzimy się jutro.
Nie, bo tego co one.
Na razie.
To na razie.
Jutro na locie, a? <laughs>
Nie, ty się to popsułeś, chłopie.
Nie, no i o tam ja będę nagrywał.
Co?
Miałeś to wyłączyć.
Czemu?
No bo i cztery wyłączyć.
Pójdź jeszcze młode nagromy szybko.
No to nie zrobimy takiej.
Co?
No odcinaj.
Młode piękne. Leżą se, grzeją się. Wiesz? Piszczki. Po tamtym, jakie masz łapy obrośnione. To zaś nie będzie widać. Przez te kratki to jest zawsze nie widać. Ciężko z tą ostrością pak. I tamten chłopie z Vandanabele, ja też mam takiego z takimi piórami na nogach. U nas też jest taki. Przestań, bo się boją. Bartek. Dobra, idziemy. Odwiedziliśmy pana Grzegorza, wielokrotnego mistrza. Panie Franku, to dobrych lotów.
No, na razie, hej.
Trzymcie się zdrowo. Zapraszam jutro do mnie.
Ty też jutro przyjademy.
No.
Tam na lot.
Także kawa też postawimy.
Weź sobie zapalniczka, cygarety, bo ja nie kurzę.
No. No i lepiej. Kiedyś może ciepnymy. To trzymcie się zdrowo.
Ciepnij już.